I znowu piątek, tygodnia koniec i początek, czyli dzień, w którym warto usiąść z kalendarzem, podsumować tydzień, zobaczyć, co zostało zrobione, które cele jeszcze wymagają pracy, co jeszcze warto zrobić, a co już trzeba przełożyć i zaplanować na kolejny tydzień. Dlaczego warto w piątki planować? Powód jest bardzo prosty. Po to, żeby ze spokojem móc zacząć weekend, po to, żeby móc się zrelaksować i po to, żeby wyrzucić z głowy te wszystkie rzeczy, które zaprzątają Ci jeszcze głowę. Bo pewnie tak jest, że jeżeli jakieś projekty są niedokończone, to Ty o nich myślisz, przetwarzasz, zastanawiasz się, co z tym zrobić, w jakiej kolejności. Jeżeli usiądziesz sobie w piątek po południu czy wieczorem nad tym, co jest do zrobienia, pospisujesz te wszystkie rzeczy, przygotujesz sobie od razu plan działania na kolejny tydzień, tak żeby w poniedziałek wiedzieć, od czego zaczynasz, a nie dopiero zaczynać i myśleć, co ja mam zrobić w tym tygodniu, bo przez takie działanie Twój tydzień jest tak naprawdę krótszy, bo poniedziałek to jest już taki dzień, gdzie wypadałoby, jakby tak jak ktoś pracuje na swoim, to ganz egal, ale mimo wszystko większość z nas jest przystosowana do systemu poniedziałek-piątek, więc wypadałoby już w poniedziałek ruszyć od rana z impetem, tak żeby robić to, co jest najważniejsze i tak, żeby przybliżyć się do swoich celów tygodniowych. A jeżeli Ty w poniedziałek dopiero zabierasz się za zaplanowanie, co Ty masz robić, to Ty tak nie dość, że cały weekend masz w głowie zestresowany, nie tylko w głowie, no bo myślisz o tym po prostu non-stop, to jeszcze na dodatek w poniedziałek zaczynasz od stresu i tego, no to co ja mam do zrobienia i dopiero wtedy następuje wyrzucenie tych wszystkich myśli z głowy na papier, bym powiedziała, bo to jest najlepsza opcja. Wiem, że dzisiaj wiele osób planuje elektronicznie, korzysta z różnych aplikacji. Nie do końca to jest idealne rozwiązanie. Dużo lepiej nasz umysł pracuje wtedy, kiedy może zobaczyć pewne rzeczy, które my sobie napiszemy na kartce. Ja wiem, że to może brzmieć śmiesznie, szczególnie dla osób młodych, które są już w ogóle przyzwyczajone do tego, żeby elektronicznie wszystko robić, organizować, planować. Natomiast no, jakoś tak przez naszą rękę, jak to piszemy, wypisujemy na tych kartkach, to jesteśmy w stanie to lepiej sobie wszystko zobrazować. Tym bardziej, jeżeli są jakieś zadania, które na przykład przenosisz, przepisujesz, no to na telefonie czy tam w aplikacji to się robi bardzo łatwo, to kopiuj, wklej albo po prostu przenieś, no i tyle. I to wygląda jak zupełnie nowy cel, zupełnie nowe zadanie. A jak robisz takie rzeczy na papierze, masz kalendarz papierowy, to wtedy nie ma zmiłuj, nie ma, <laughs> bo widzisz, że coś przepisujesz trzeci tydzień z kolei. I może się wtedy warto zastanowić, co sprawia, że Ty tak robisz, dlaczego Ty sobie to robisz, jak to jest, że Coś miało być już dawno, dawno zrobione, a Ty ciągle to masz jako zadanie do wykonania. No i oczywiście jest jeszcze mnóstwo, mnóstwo innych korzyści z takiej formy planowania i w ogóle z planowania. Natomiast dzisiaj inspiracja i krótkie przypomnienie, żeby wykorzystać piątek właśnie do takiego zrobienia sobie porządku z całym tygodniem. Ja tak patrzę tu na dół, bo tu mam właśnie swój kalendarz. Zrobić sobie porządek z całym tygodniem, poplanować, wyznaczyć cele, umówić spotkania, no wiadomo, nie o tej porze. A ja nagrywam to o 21:00, <laughs> Ty być może będziesz to oglądać jeszcze później, a więc zrozumiałe, że nie będziesz chwytać za telefon, umawiać spotkań, ale jeżeli to jest jedno z zadań Twoich, no to też dobrze jest je robić w piątek, bo wtedy już umawiasz się na spotkanie na przyszły tydzień. Bardzo często jest tak, że jak my dzwonimy w poniedziałek, wtorek do kogoś, żeby się z nim umówić, to okazuje się, że my się już z nim w tym tygodniu nie spotkamy, bo on już ma zaplanowany swój kalendarz i dopiero kolejny tydzień wchodzi w grę. Więc dużo łatwiej, efektywniej jest planować sobie spotkania czwartek, piątek na kolejny tydzień. Tyle ode mnie z praktycznych wskazówek biznesowych tym razem bardziej, ale życiowych też, no bo każdy przecież może również planować swoje życie, nie tylko 2 tygodnie urlopu, nie tylko to, co masz zrobić w pracy, ale również to, co masz do zrobienia w domu, na przykład ze swoimi bliskimi, jakie chcecie cele, marzenia zrealizować. Trzymam za Ciebie kciuki, pozdrawiam Cię serdecznie, zostaw obserwację tu albo tu, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!